No dobra. No to ja jestem. Cześć moi drodzy. Właśnie trafiłem do, do Paryża. Idę teraz alejkami. I tak powiem wam, że z metra nie wychodziłem przez bite dwie godziny. W różnych miejscach byłem, ale przede wszystkim chciałem wam pokazać niesamowity widok, do którego właśnie zdążam. O, właśnie, właśnie, tam już ją widać. Serce Paryża, tak. No właśnie w tamtą stronę podążam. Właśnie tam idę. Tak więc, viva la France, witajcie w kolejnym odcinku, tym razem Francja, tym razem Paryż. Mam nadzieję, że mnie żaden samochód nie przejedzie. Tak jak mówię, idę właśnie w tamtą stronę, to jest cudownie, ślicznie, dzisiaj jest taka przepiękna pogoda, słuchajcie, w ogóle zero chmurek na niebie. Po prostu jest cudownie, niesamowicie, jest tak jak lubię. A jakie zapachy się unoszą w powietrzu, a jakie smaki. O, żeż ty w życiu. Za jakieś piętnaście, no może dwadzieścia minut trafię pod wieżę Eiffla. Tam odpocznę, napiję się czegoś. No i spróbuję powiedzieć wam, co u mnie słychać. A tymczasem wieża Eiffla przed nami. Każde miasto ma swoją jakąś symbolikę. W Warszawie mamy Pałac Kultury, który jest jakimś symbolem. Mimo że go chcą rozebrać, rozburzyć, później znowu go postawić, no to jednak jest, tak? Jakiś tam symbol jest. Mijają lata, symbole się zmieniają i tak jak u nas e, chcieli rozwalić Pałac Kultury, bo to symbol komunizmu. Tak tutaj chcieli rozwalić też pewną budowlę. A gdzie jestem? No jestem w Paryżu. I stoi tutaj wieża Eiffla. Właśnie idę w jej kierunku. Wiem, że dookoła wieży jest zrobione takie ogrodzenie i aby teraz wjechać nawet na samą górę, no to nie jest fajnie, bo naprawdę trzeba, trzeba swoje odstać, a poza tym e, sprawdzają, iskają, no wiadomo, wiadomo, takie mamy głupie czasy, ale wieża stoi. Czy można wejść na samą górę? No z tego, co się zorientowałem, to tak, ale nie. A dlaczego tak, ale nie? Ano dlatego, że nie ma windy. Jedyne co jest, to setki schodów. Im bliżej jestem e, symbolu Paryża, tym więcej ludzi robi sobie zdjęcia i takie tam, wiecie, pamiątkowe bzdety. A ja dla was kręcę kolejny materiał. Ale ja tak o tej wieży, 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 gdzie ona jest? No tutaj. Właśnie idziemy w tamtym kierunku.
No to chodźcie ze mną. Zobaczymy, czy ją rozebrali, czy jeszcze stoi. <laughs> Wiecie, co jest najważniejsze w Paryżu? Smaki i zapachy są najważniejsze w Paryżu. Non-stop mi chodzą po głowie. Naprawdę. Gdzie nie pójdę, tam kawa. Gdzie nie pójdę, croissanty. Gdzie nie pójdę, paskudne sery. Ale one nie są tak do końca paskudne. Po prostu mnóstwo zapachów dookoła. No będę musiał pójść na jakąś, na jakieś ciacho ee, i na jakąś pyszną kawę. Najlepiej, żeby była taka cieplutka. Słuchajcie, po mojej lewej stronie jest wieża Eiffla, a ja tak mrużę oczy, jest takie dzisiaj maksymalne słońce, po prostu zabija. Zostawiłem okulary w domu i po prostu cierpię, no cierpię niesamowicie. Muszę cały czas w jakichś tam cieniach chodzić, zamiast być normalnie na słońcu, ale jestem akurat w miejscu, w którym zbierają się wszyscy ludzie. Jeżeli ktoś chce się kiedyś z kimś umówić, tutaj w Paryżu, to zazwyczaj wybiera to miejsce. Co to jest za miejsce? No to jest jedyne <laughs> słuszne miejsce, gdzie na pewno się nikt nie zgubi. No właśnie to miejsce. Tak, pod wieżą Eiffla. Ludzie od razu tutaj się umawiają, od razu mówią, słuchaj, jeżeli chcesz mnie znaleźć, to jestem na trawniku dwadzieścia metrów, trzydzieści metrów, a czasami ludzie zostawiają najzwyczajniej w świecie, słuchajcie, G P S-a. Eee, może uda mi się jeszcze skontaktować z moim takim kumplem, który tutaj mieszka w Paryżu, to yy, może oprowadzi mnie, ale najpierw musimy się styknąć, zobaczyć, rzeczywiście się umówimy gdzie, no właśnie tutaj. Eee, I wtedy, wtedy spróbujemy pokazać wam we dwóch jakieś fajne, fajne, ciekawe miejsca. Już raz żeście go poznali. W, pojechaliśmy do opuszczonego miejsca w Goussainville. To jest nad Paryżem. No a dziś jestem tak samotnie się przejść, trochę podpoczywać, trochę przeanalizować różne rzeczy, które się wydarzyły, a dzieje się bardzo, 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 bardzo dużo. A czy to są dobre rzeczy, czy to są złe rzeczy, wszystko <laughs> zależy od punktu widzenia. Ale ostatnio mnie same jakieś e, hmm, różne rzeczy mnie spotykają e, i złe również mnie spotykają, ale dobre też. Powiedziałbym, że nawet bardzo dobre rzeczy mnie spotykają. Przede wszystkim jestem już poza Polską, jestem już e, w trasie, a tego strasznie mi brakowało, po prostu ruszyć tyłek i pojechać do przodu. A, a gdzie mogłem gdzie indziej pojechać, jak nie do Paryża? Co? <laughs> Witajcie w Paryżu.
Życie jest piękne, słuchajcie, jest za krótkie, <laughs> żeby się kłócić, żeby, żeby szarpać się o jakieś rzeczy nieistotne. No naprawdę życie jest piękne. A powiedziałbym nawet, że i bardzo piękne. No dobra, no to ja jestem. No jak wiecie, dużo rzeczy, rzeczy się pozmieniało w moim życiu. <laughs> Miałem być w Chinach przez półtora roku z przedłużeniem do dwóch lat. No i okazało się, że nie, nie jestem już w Chinach. Za sprawą złych podjętych decyzji trafiłem do Francji. Jak tam trafiłem, to będziecie mieli gdzieś tutaj materiał na pewno. I z Francji trafiłem potem do, no do Polski. W Polsce utknąłem na parę miesięcy. No i się okazało, że gdy wróciłem do, do Francji, to rzeczywistość znów mnie zaskoczyła wieloma innymi zmianami, również w moim życiu prywatnym. No cóż, no, wyszło jak wyszło. Teraz jestem kompletnie w innym, w innym świecie. W świecie, którego, którego nie chciałem, który zmienił wszystko, łącznie z moim nastawieniem do, do tak zwanej pracy, bo bądź co bądź, może youtuber to brzmi dumnie i jakoś tak, pff, ojejku, jejku, no ale bądź co bądź, to jest nasza robota, tak? Ludzie wędrują po świecie, wy nas doceniacie, e, robiąc dla nas też różne ciekawe rzeczy, jak na przykład wsparcie. I wsparcie nie musi być koniecznie od razu finansowe. Wsparcie to może być w postaci łapki w górę, w postaci fajnego komentarza albo propozycji, dokąd mam jechać dalej. Na przykład, dokąd ja mam jechać dalej. A skoro już jestem tutaj w, w Paryżu, skoro już jestem pod wieżą Eiffla, aż się prosi e, pochodzić po tym Paryżu i e, zobaczyć kilka jakichś tam ciekawych e, rzeczy, które ten Paryż ma do zaoferowania. E, wow! E, jako że świat zwariował i w ogóle się totalnie zmienił, różne rzeczy wypadają e, inaczej. No, wypada inaczej podróżowanie. W dzisiejszym świecie podróżowanie nie należy do najłatwiejszych, nikt nie zabiera na, na stopa, nikt nie zabiera... Znaczy, nikt to słowo złe, ale to wygląda tak, że w porównaniu do tego, co było kiedyś, a co jest teraz, no to można powiedzieć, że właściwie zero, tak? Że bardzo trudno jest zatrzymać e, na jeden uśmiech e, człowieka, który powie, no dokąd cię zawieźć, ty mówisz przed siebie i po prostu tam jedziesz.
Teraz świat trochę inaczej wygląda. Wszyscy ludzie, którzy widzą, że, że można byłoby zabrać takiego ktoś jak ja, jak ty, nie zatrzymują się. Zwyczajnie nie zatrzymują się. W świat weszło coś, co, czego ja jeszcze nie zaznałem. <laughs> Mimo że już trochę na tym świecie chodzę, ale ja tego nie zaznałem. Tym czymś jest strach. Nie sądziłem, że doczekam takich czasów, w, którym, w których to czasach wszyscy będą się wszystkiego bać, a przede wszystkim jeden będzie się bać drugiego. Ale to od nas zależy, pamiętajcie, tylko i wyłącznie od nas, czy naprawdę będziemy chcieli się bać. <laughs> O, jechałem metrem. To będzie taka historyjka na szybko, słuchajcie. Jechałem metrem, no i tak sobie pomyślałem, mówię, no dobra, no to przecież tutaj metro jedzie wzdłuż największych atrakcji Paryża, no to łatwo będzie do wszystkich atrakcji tych trafić, tak? A mój kierunek gdzieś zakładał właśnie wieżę Eiffla. Eee, no i mówię, no wysiadam z tego, z jednego metra, pytam się człowieka, vous parlez anglais? Vous parlez anglais? Co oznacza, czy ty mówisz po angielsku? Jeżeli zapytasz Francuza hmm, po angielsku, do you speak English? To on tak zrobi, spuści powietrze. Co oznacza, nie zawracaj mi gitary, ze mną już nie pogadasz. Natomiast jeżeli Francuza zapytasz po francusku, czy on umie mówić po angielsku, o, oui, oui. Historia jest taka, e, czy mogę dojechać, jak mogę dojechać tu i tu? No i oni oczywiście wszyscy, wszyscy, naprawdę nie, nie spotkałem się z Francuzem, który by biegle mówił po angielsku. Natomiast spotykam się z Francuzami, którzy znają bardzo słowo, bardzo dobrze znają słowo little. No i te little, yy, no właśnie, te little jest wszędzie. No i pytam się pierwszą osobę, ty słuchaj, pomożesz mi? A ona się pyta, skąd jestem? No ja mówię, że jestem z Polski. Yy, a ty skąd jesteś? Ja jestem z Turcji. No dobra, no to się dogadujemy, bla, bla, bla. Idę dalej, mówię, no znowu potrzebuję gdzieś tam dojechać. Znowu zaczepiam jakąś osobę, no i oczywiście magiczne słowo vous parlez anglais. Yy, <laughs> a koleś do mnie mówi, откуда ty? <laughs> Ja mówię, ja? Polsza. <laughs> Mówię, no dobrze, no czekajcie, jeszcze żadnego Francuza nie, nie spotkałem, który by mi tutaj doradził, jak mam gdzieś dojechać. No mówię, okej, no jadę cały czas tym metrem, wysiadam na kolejnej stacji, czarny człowiek, mówię, no to na pewno tutejszy, co nie? <laughs> Tutejszy, okej. No więc się go pytam, vous parlez anglais? Wiecie, co on do mnie powiedział? Dzień dobry. <laughs> Żaden Francuz mi nie pomógł, a wszyscy z różnych stron świata powiedzieli, jak mam dojechać. Nie wiem, no po prostu zrobi się śmiesznie. A, no dobra, koniec tego mojego bla bla bla. Chciałbym podejść trochę bliżej pod wieżę Eiffla i zobaczyć, jak tam jest. Hej, to taka, taka na szybko moja pogadanka. Dlaczego jestem w Paryżu? A, ja w ogóle chyba nie powiedziałem, dlaczego ja jestem w Paryżu. No bo jak już granice otworzyli, właśnie, no to pierwszy mój strzał to było wracamy do domu. Wielu z was pyta się mnie, gdzie jest ten mój dom. No bo z jednej strony, gdy byłem w Chinach, mówiłem, że wracam do domu, ale do Chin. Bo teraz mówię, że wracam do domu, że, że jadę gdzie, dokąd? No, do Paryża? No to w końcu cholera by cię wzięła, kojot, gdzie ty mieszkasz? Nie mam pojęcia, gdzie jest mój świat. E, naj, najchętniej bym wam powiedział, że ten mój dom jest właściwie wszędzie, gdzie, gdzie się nie zatrzymam. No, dzisiaj moim domem jest Paryż, jutro będzie moim domem, hmm, nie wiem, może niech będzie Indonezja. Dlaczego nie? Ciepło, miło, prawie jak w Paryżu. A co? Prawda? Ale mi chodzą zapachy tutaj po głowie. Boże, już drugi raz czuję gdzieś tutaj kawę z mlekiem. A, no ale tym razem mogłem sobie na nią pozwolić, bo to nie Chiny, to Francja, to Paryż. I kawa z mlekiem, już wiem, jak ją zamówić, więc na pewno nie przyniosą mi litrowej butelki. E, będzie fajnie. Dobra, tym, tymczasem naciskam magiczny guzik e, i za chwilę podejdę trochę bliżej wieży Eiffla. Zobaczymy ją może od spodu, jeżeli się uda pod spód wejść. Ale czy to ważne? <laughs> Jest super. Trzymajcie się ciepło. Ja na pewno się ciepło trzymam e, i dużo pijcie. Pamiętajcie, dużo pijcie, bo jest gorąco. No, ja muszę dużo pić, bo, bo czasami się dostaje od tego pierdziel, od kogoś, e, od kogoś bliskiego, że znów się nie napiłeś. Siedzę, słuchajcie, na ławce, która jest starsza niż wieża Eiffla. tysiąc osiemset sześćdziesiąty siódmy. Ale sam fakt, że siedzę na tak bardzo starej ławeczce, robi dla mnie, na mnie naprawdę niesamowite wrażenie. Do wieży Eiffla jest już parę kroków, żeby tam można było wjechać na górę. Postaram się na nią wjechać. Jeszcze nie wiem, ile bilet kosztuje i um, no oczywiście byłem na wieży Eiffla, ale yy, nie byłem też z wami na wieży Eiffla. Słyszałem, że do, żeby wejść na wieżę Eiffla, żeby wejść tam na samą górę, to tylko i wyłącznie są schody y, czynne. Otóż okazuje się, że jak przyglądam się na wieżę, to nie, nie. Jeżdżą wózeczki, takie windy specjalne, które jeżdżą bokiem na samą górę. A jak się, jak się przyjrzę tak Od tego pierwszego, bo możemy wieżę Eiffla podzielić na kilka takich poziomów. Jest pierwszy poziom, drugi i sama góra. Tam jest restauracja i jest naprawdę... O, jeszcze na samej górze to nie byłem, chciałbym kiedyś tam pójść. Ale widzę, o, czerwony, czerwony wózeczek, czerwona winda zapycha na górę, więc to nieprawda, że tylko schody. A jak jechałem w tę stronę, to słyszałem, że tylko schody, schody, schody i inaczej się nie da, jak tylko schodami. No więc ym, pierwszy mit obalony. Windy już śmigają, można wjechać windą na samą górę. E, spróbuję podejść tam do kas, zorientować się, e, jaka jest cena biletów. A jeszcze jedna rzecz, która tutaj jest dosyć ciekawa, ale ja myślę, że to jest w ogóle Europa taka. E, ponieważ nawet jeżeli mam kamerę wyłączoną i ona jest opuszczona tak na dół, wiecie, no do, do dołu, o tak mniej więcej, to i tak, i tak ludzie do mnie podchodzą i mówią, e, proszę nie nagrywać, proszę nie nagrywać. Naprawdę? No więc yy, i to nie policja, tylko po prostu zwyczajni ludzie, którzy, no i ja coś tam nagrywam dla was, nagrywam dla was materiał tutaj o tym, e, o Paryżu, o wieży Eiffla i w ogóle o tym, że jest e, zarąbiście, a ludzie po prostu z zewnątrz podchodzą i mówią, proszę nie nagrywać. Co cię to koleś obchodzi, jak masz z tym problem, to się odwróć do mnie plecami. A i tak, i tak większość ludzi, no może większość to nie, bo tak się przyglądam i raczej nie, ale niektórzy ludzie mają jeszcze maseczki i ci mają chyba największy problem. Poważnie. No okej, dobra, zbliżam się teraz do wieży Eiffla i e, zrobię parę przebitek, żeby można było zobaczyć, czy te wózeczki na pewno tam na górze zapychają. Wyjmę teraz aparat, bo inaczej się nie da. E, wiadomo, GoPro ma też swoje ograniczenia, ale aparatem spróbuję to ściągnąć, co się dzieje na samej górze. Ale wóze, ten, mówię wózeczki, dlaczego mi te wózeczki chodzą po głowie? Nie wiem, dlaczego na windę mówię wózek. No w końcu znalazłem cień. Czekajcie, przekręcę tego kotka, żeby tam nie wchodził w ten, w obiektyw. W końcu znalazłem trochę cienia, jestem naprzeciwko wieży Eiffla. Wiem, że wokoło wieży Eiffla jest zrobiony taki szklany mur. Kiedyś tego muru nie było, można było podejść bezpośrednio pod wieżę Eiffla. No teraz niestety jest, jest właśnie tak. O. Dookoła. Dookoła jest szklany taki mur. No i niestety nie wejdzie się tak, jak mogło, można było jeszcze wejść. Gdy ja wchodziłem tutaj na, na wieżę Eiffla, to jeszcze tego nie było szkła. Szkło zaistniało po tej tragedii w Bataclan, w, w tej dyskotece. Wtedy postawiono tutaj, zaczęto rozmyślać, żeby to postawić. Później jeszcze mieliśmy święta, jakiś idiota też. Um, ale to są złe rzeczy. Trzeba o nich szybko zapomnieć.
E, nie to, że na zawsze, ale wiecie, wiecie co mam na myśli. Dziś świat też wygląda inaczej, dziś w świecie ludzie boją się ludzi, <laughs> wszędzie są stawiane jakieś mury, obostrzenia. Ale co ciekawe, nawet słuchajcie, na tym szkle jest napisane po chińsku. No te Chiny mnie prześladują non stop. Bardzo bym chciał tam wrócić. No. A, taka nostalgia. Łezkę uroniłem.